Słuchajcie, w Brawlu skrywa się wiele ciekawych sekretów i dzisiaj postanowiłem zebrać listę takich, o których zapewne nie wiesz, także dajcie znać w komentarzu, ile tych sekretów znaliście. A swoją drogą z okazji Dnia Dziecka na naszej grze Holes na Roblox wpuściliśmy nową aktualizację. Nowa muzyka, tajemniczy portal, usprawnienie poziomów i wiele więcej już na was czeka. A gra dostępna jest również na telefonach. Zapraszam! Na start lecimy z Draco, czyli naszym nowym zadymiarzem. Jego imię oznacza smok, ale nie jest to żadna przeróbka ani gra słów od Dragon. Otóż jego imię tak naprawdę ma pochodzenie łacińskie, bo po łacińsku smok to Draco. Idąc dalej, Draco należy do nowego tria nazwanego Dragon Force, czyli Smocza Siła, ale nie jest to przypadkowa nazwa, a tak naprawdę pod tym hasłem kryje się zespół rockowy, który to ostatnio zaśpiewał oficjalną nową piosenkę na kanale Brawl Stars. Wspomniana piosenka zawiera sekrety fabularne. Znajdziemy tam fragment, w którym Draco śpiewa, iż jest mistrzem Star Parku. I cóż, za tym tekstem kryje się sekret. Otóż okazuje się, że jeden z członków zespołu Dragon Force odpowiedzialny jest za muzykę, którą to możecie usłyszeć właśnie w Star Parku, co znaczy, że działają oni od dawna. Co ciekawe, Draco w samej grze nuci sobie bardzo znaną rockową piosenkę, a mianowicie
I will, I will rock you!
Fani zespołu już pewnie wiedzą, że to fragment piosenki Queen pod nazwą We Will Rock You. Patrząc na Greya, wyglądem może przypominać wam znanego aktora, czyli Charlie'ego Chaplina. Jednak potwierdzono, że nie jest to główna inspiracja, a tylko jedna z kilku. W większości wygląd tej postaci inspirowany był kreskówkową postacią Inspektorem Gadżetem. Była to bajka, którą swoją drogą bardzo lubiłem oglądać za dzieciaka, więc jak nigdy nie widzieliście, to szczerze wam polecam. Darmowy zadymiarz. Oj tak, można zdobyć darmowego zadymiarza w sposób, o którym pewnie nigdy nie myśleliście. Otóż, jeśli na przykład nie macie Leona, a jakiś youtuber robi konkurs na skina do tego zadymiarza, to przy okazji otrzymania skina otrzymujecie też postać, jeśli oczywiście wcześniej tej postaci nie mieliście. A teraz zobaczcie moje najnowsze odkrycie, czyli Superhero Spike'a. Oj tak, ten Sigma skin do zadymiarza wzorowany jest na prawdziwym superbohaterze. I tak na pierwszy rzut oka pomyśleć można, że będzie to wzorowane na jakimś, nie wiem, Power Rangerze czy Spider-Manie po roku w Rosji. Lecz prawda jest taka, że jest to strój bohatera o nazwie Kick-Ass, czyli po polsku skopanego zadka, bo wiecie, ten zadymiarz kopie innym tyłki. I zostając jeszcze chwilę w tym temacie, co ciekawe, Skaucik Gaz również nawiązuje do postaci z filmu, a dokładniej jest to odwzorowanie ziomeczka z filmu Odlot. Oglądaliście? El Primo! Okrzyk ten jest wam pewnie znany, jednak ostatnio twórcy Brawla zdradzili, co kryje się za jego nazwą. Otóż wpisując w wujka Google El Primo otrzymamy tłumaczenie kuzyn.
Lecz jest to niefortunny przypadek, ponieważ nie jest to jego prawdziwe znaczenie imienia. A prawda jest taka, że El Primo oznacza pierwszy, ponieważ El Primo zawsze wygrywa, a przynajmniej tak uważa sama postać. A jak mowa już o samym El Primo, to niegdyś ujawniono jego prawdziwą twarz wraz z innymi zadymiarzami. Pod maską El Primo wygląda właśnie tak. No i pytanie do was, czy chcielibyście może taki cały odcinek z pokazania twarzy wszystkich zadymiarzy? Jeśli tak, napiszcie w komentarzu hashtag maska. Co ciekawe, skin do ośmiobita o nazwie V osiem bit przypomina nam dystrybutor paliwa, który to znajduje się na stacjach benzynowych. Lecz postać ta to jeszcze w większym stopniu nawiązuje do aut, niż może wam się wydawać, ponieważ jego imię V osiem to skrót od klasycznych silników wykorzystywanych w oldschoolowych samochodach. Cóż, to skin dla największych fanów motoryzacji. Star Park to Matrix. Jeśli oglądaliście film Matrix, znajdziecie już pierwsze skojarzenia ze Star Parkiem. Jeśli nie, to przedstawiam wam oficjalną grafikę Brawl Stars, gdzie to Brock oferuje nam niebieski i czerwony cukierek, co jest już bezpośrednim nawiązaniem do niebieskiej i czerwonej pigułki, która to jest już ikonicznym symbolem Matrixa, oznaczającym podjęcie decyzji między zaakceptowaniem rzeczywistości, która często jest smutna i po prostu w szarych kolorach, a druga opcja to życie w iluzji i kłamstwie, które może wydawać się po prostu lepsze. A wy jaką decyzję byście podjęli? Żyć w iluzji, czy może w rzeczywistości? Emz ma crusha, ale takiego nietypowego. Przyglądając się jej animacji, zauważymy, że na jej telefonie posiada ona zdjęcie Poco. Ciekawe, czy on wie, że Emz go crashuje, a jeśli o tym wie, to ciekawe, czy będą razem. Idąc dalej, oficjalnie jednym z najbrzydszych skinów w Brawl Stars jest Wiedźma Mortis. A wiecie, czyja to wina? Cóż, to wina Clash Royale, ponieważ skin ten nawiązuje bezpośrednio do postaci Nocnej Wiedźmy, właśnie z Clash Royale'a. Ojć, biedny Prowler, skrzywdzony przez kolegów z innej gry. Colette to zadymiarka, która to uwielbia kolekcjonować wszystko na temat innych zadymiarzy. Jednak jej największym hobby jest Spike, w efekcie czego ta go stalkuje, robi zdjęcia z ukrycia, zbiera jego zużyte skarpetki i wiele, wiele więcej. Aż strach pomyśleć, co by mu zrobiła, gdyby została z nim sam na sam. Mortis chciał pogrzebać Dynamike'a. Możemy to zauważyć na jednej z map Brawl Stars. Sekret ten był niewyjaśniony przez kilka lat, lecz ostatnio pojawiło się rozwiązanie tej tajemnicy. Otóż Star Park zdradził, że Dynamike został zabity przez Shelly. Jednak w Star Parku nikt nie umiera, więc Dynamike po pewnym czasie się odrodził I od tego momentu opis Mortisa mówi nam, że chciał być on grabarzem, ale w Star Parku nikt nie umiera, stąd też zostawił on swoją łopatę koło grobu, bo jego praca nie ma już sensu i bycie grabarzem jest po prostu bez sensu, bo nikogo nie może pogrzebać. Na tej samej mapie możemy zobaczyć otwarty grobowiec i spreje naszej Emz. Cóż, sekret ten również był niegdyś tajemnicą, ale teraz pojawiło się rozwiązanie. Chodzi o to, że po tym jak Mortis porzucił swoją robotę grabarza, ponieważ straciła ona totalnie sens, to wtedy nasza Emz postanowiła, że będzie bawiła się w graffiti w jego grobowcach i na cmentarzach wcześniej Mortis przesiadywał i generalnie ich bronił. Lecz teraz Mortis spędza czas na zamku z Frankiem i na grobowcach bezkarnie bawi się właśnie Emz. Edgar jest jednym z najbardziej znienawidzonych zadymiarzy i co trochę śmieszne, na swoim ubraniu posiada on symbol zespołu z Brawl Stars o nazwie Złe Randomy, który to śpiewa o Star Parku. Także nie dość, że ludzie nie lubią Edgara, to jeszcze Edgar jest fanem złych randomów. Wyobraźcie sobie takie combo w drużynie. Macie samych złych randomów, a w przeciwnej mamy Edgara z gigakoksami. Oj tak, sama myśl o tym boli. Ash to śmieć, w sensie wcale go nie obrażam, tylko mówię dosłownie. Jego imię powstało od trash, czyli śmieci. A wiecie dlaczego tak jest? Cóż, to nie tylko dlatego, że jest on wielkim śmietnikiem, ale to też po części, ale generalnie on jako wielki śmietnik na co dzień zajmuje się zbieraniem śmieci i czyszczeniem powierzchni płaskich. No i te zebrane śmieci wykorzystuje on do walki. Oj tak, te wszystkie ataki Asha w grze to tak naprawdę niesamowity rozsyp cuchnących śmieci. Także można powiedzieć, że Ash nie jest eko, bo pomimo zbierania śmieci, to i tak później rzuca nimi na ziemię winnych zadymiarzy. Przechodząc dalej, trafiamy na Griffa, który wcale nie jest robotem. Postać ta przypomina kasę, która to używana była niegdyś w sklepach i w niektórych przestarzałych wciąż czasami możecie spotkać coś takiego jak kasa. Co więcej, sam Griff jest olbrzymim fanem kasy, lecz po odwrocie tej postaci, po odwróceniu go tyłem, zobaczymy, że skrywa się tam ukryty suwak, który to służy do zdjęcia jego stroju. Oj tak, Griff tylko robi cosplay kasy, a wcale nią nie jest. A na potwierdzenie, że to nie robot przebierający się za kasę, tylko taki prawdziwy człowiek, możemy podać dwie rzeczy. Po pierwsze, jego rękawiczka jest dziurawa i można zauważyć tam fragment ludzkiego palca, a do tego w momencie, kiedy wykonuje animację, czasami można zobaczyć kawałek jego szyi, ludzkiej szyi, więc wiemy, że jest to człowiek. Tego pewnie się nie spodziewaliście, ale imię Frank nie jest od Frankensteina, ale od jednego z twórców Brawl Stars, który to właśnie ma na imię Frank. I z tego powodu ten zadymiarz przypomina Frankensteina. W Brawlu możecie też tworzyć swoje własne mapy. I trikiem, który warto znać, to budowanie na dużych przestrzeniach Otóż trzymając dwa palce na bokach telefonu i przeciągając w dół, możecie od razu wypełniać cały obszar podczas budowania. Całkiem przydatna opcja. A idąc dalej, Brawl Stars to nie zawsze było Brawl Stars, ponieważ początkowo gra ta nazywała się Projekt Laser i miały być to walki w kosmosie. Jednak finalnie zrezygnowano z tego pomysłu, ale teraz jak spojrzycie na takich zadymiarzy jak Eve, Squeak czy Ruffs, to możecie zobaczyć, że twórcy Brawla po części realizują swoje dawne plany, ale w tym nowym, zadymiarskim wydaniu. Pam to matka Jessie, a wiemy o tym dlatego, że kiedy powstała, nazywała się dosłownie matką Jessie, ale jak widać rodzicielstwo jej nie służy, więc stworzyła ona Nani, żeby to ona opiekowała się Jessie, a w tym samym czasie mama Jessie zmieniła swoje imię na Pam. Oj tak, trochę zagmatwana historia, ale w stu procentach prawdziwa. Co najważniejsze, wciąż możemy otwierać megaboxy i inne skrzyneczki w Brawlu, ale wymóg jest jeden. Otóż musisz grać w chińską wersję Brawla, bo to jest dostępne oficjalnie tylko tam. A teraz sprawdzajcie nowy zwiastun Holes, który wleciał na kanał z naszymi grami.